Witajcie. Dzisiaj film szybka podmiana wody dla lenia, bo nie każdy lubi targać wiadra, więc pokażę Wam, z czego ja korzystam. Prawie zawsze, jak jest jakiś film, jak zakładam akwarium i nalewam lub podmieniam wodę, korzystając z mojego turbo zestawu Zenona, to pytacie się w komentarzach, co to jest. Niestety ta pompa już jest nieprodukowana, więc szukałem czegoś tańszego. Możecie oczywiście użyć pompy jakiejkolwiek obiegowej, to jest akurat wirnikowa, tylko im mocniejsza, tym lepsza, więc szukałem czegoś taniego, a żeby się sprawdziło, więc zobaczymy, czy się sprawdzi. Mam tutaj, słuchajcie, pompę D W P trzy tysiące od Invitala. Nie wiem, czy się nada, ale ja też szukałem takiej pompy, którą będę mógł sobie bez problemu wkładać do sampa, czyli ma być taki zestaw bardzo uniwersalny. Oczywiście do spuszczania wody z akwarium wystarczy Wam wąż. Może być dwanaście na szesnaście, może być szesnaście ten dwadzieścia dwa. Bo do spuszczania wody nie ma problemu. Też się często pytacie, czym odmulam. Nie odmulam. Odmulam tym przy okazji, jak spuszczam wodę. E, z akwariów takich mniejszych, bo w projekcie wanna, no to jest duże akwarium i tam spuszczanie, nie wiem, dziesięciu wiaderek wody to mi się po prostu nie chce, więc tam akurat korzystam z zestawu J B L-a, bo tam jest woda kranowa, więc spuszczam wodę do zlewu, podmieniam tutaj zaworkiem, przekręcam i wodę napełniam. Ale o tym nie dzisiaj, bo o tym zestawie jest film na kanale, więc możecie sobie zobaczyć. Dzisiaj powiem Wam bliżej, co to jest ta moja turbopompka Zenona i spróbujemy znaleźć takie bardziej uniwersalne zastępstwa. Także zapraszam serdecznie na film.
Sponsorem kanału jest firma Tetra, producent pokarmów, oraz firma Aquael, producent filtrów akwariowych.
No więc od początku, jeżeli chcemy spuścić wodę z akwarium, najszybszą metodą jest po prostu podstawić wiaderko, włożyć, zassać, fik, fik, bardzo szybko woda schodzi. Jeżeli byście chcieli, żeby ta woda wolniej schodziła, żebyście sobie tam odmulili, możecie stosować wąż ten cieńszy. Woda po prostu będzie wolniej lecieć. Jeszcze można założyć jakąś rurkę i tam jakieś miejsca, które chcecie odmulić, skorzystać. Najprostsza, najtańsza opcja. Żadnych baterii, turbo, eko, bio. Rozwiązanie. No i moje rozwiązanie na lenia, bo o ile wodę można spuścić zawsze bez problemu, no to żeby już ją nalać, no to trzeba tam coś kombinować. Czy to wiaderko prze-, przechylać, czy jakieś naczynie pomocnicze, więc mi się nie chce. Serio będziesz teraz się wyłączał? Kawa. Przy okazji dziękuję za wirtualne kawy, pomagacie mi się rozwijać i powstają takie różnego rodzaju filmy. E, ok, mamy, słuchajcie, turbopompkę Zenona. Co to jest? To jest pompa wirnikowa Jeneka. Zawsze się pytacie, co to jest za pompa. To jest pompa P F dziewięć tysięcy sto trzy, nieprodukowana, o mocy dwa tysiące czterysta litrów na godzinę i podnoszenia wody jeden przecinek osiem metra. Super, idealnie się sprawdza. Ja mam tu tak, zobaczcie, tutaj firma Drutex na przejściówce, plus tutaj zacisk H W, żeby nie wypadło. Proste rozwiązanie. Co to jest dalej? No dalej jest oczywiście wąż.
Tu jest szesnaście dwadzieścia dwa. Potem mamy zaworek, zaraz wam powiem po co, i kawałek węża Fluvala. <laughs> Idealnie taki krótki, plus końcówka do podmian wody. Czyli jak podmieniam wodę, to wiadomo, że nie spuszczamy tej wody z całego akwarium, najwyżej tam trzydzieści do pięćdziesięciu procent różnie. I potem z tej końcówki można skorzystać. I teraz jak nalewamy wodę do akwarium, no to ona zazwyczaj jest wyżej niż wylot. I teraz jeżeli ja wyłączę prąd, to ta woda się cofnie. Więc żeby nam się nie cofła, po nalaniu ja sobie to zakręcam i na spokojnie wyłączam zasilanie, wyciągam pompę. Zwykły, najtańszy, słuchajcie, chiński zaworek. Hmm, koszt tam, nie wiem, ko-, nie wiem, nie będę strzelał, ale nie było to zbyt drogie, nie? A po co Ci ta końcówka? To są końcówki, słuchajcie, H W. Bardzo fajne, bo są z uchwytem na szybę. Jeżeli macie otwarte akwaria, no nie lata Wam to, nie wypadnie, to ze względów bezpieczeństwa. Tak, bardzo fajne są te zaciski. Powiem Wam, że bardzo przemyślane. I to jest, to jest wylewka z filtra, to jest zaciąg do filtra, zasys. Ja z tego korzystam, jeżeli napełniam akwarium od zera. Też pewnie często widzieliście na filmie, że to jest po prostu włożone, a tu są włożone jeszcze pod spód jakieś gąbki, czy tam ręczniki papierowe, żeby przy nalewaniu nie zburzyć aranżacji. Więc to jest taki zestaw. To ja kupiłem, no ale drogo, chyba za jedenaście złotych, dawno temu. To też, nie? To też dycha. Ta pompa kosztowała pewnie z pięć dych. Ja strzelam, strzelam, ale to nie były większe pieniądze, nie? I tak było do tej pory. Ale szukałem czegoś taniego. No ten zestaw jest chyba droższy. No to wiadomo, niemiecki od B L. No to zawór plus to pewnie ponad stówkę to kosztuje, ale z długim wężem wygoda dziesięć. No i mam tu dzisiaj, słuchajcie, pompę i wąż dwanaście na szesnaście, trzy metry. Też jest wąż Invitala, żeby było do kompletu. I jest pompa. Pompa występuje w dwóch smakach, dwa tysiące i trzy tysiące. Ja chciałem po prostu, im mocniejsza, tym szybciej się ta woda będzie nalewać. No pudełko takie bardzo oszczędne w informacje. Pump bottom dwa i pół tysiąca. Tak? Nic nie rozumiem, jak tu jest model trzy tysiące. No dobra, nieważne. Jak to wygląda? Nie wiem, czy się sprawdzi. To po prostu było dosyć niedrogie, więc mówię, może się nada. A fajna zaleta jest taka, że można to po prostu wstawić do akwarium. Są jakieś króćce. Jest podpałka do grilla. Bardzo oszczędna, ale jest z komiksem. Jest z komiksem i słuchajcie, te pompy widzę występują jednak w czterech smakach. osiemset, tysiąc dwieście, dwa tysiące, trzy tysiące.
Tak sobie czytam, co tu jest. Wygląda jak żelazko. Przyssawki, tak, tutaj można z tego zrobić sobie fontannę. No, nieduże urządzenie. Prosta budowa, ale czy to będzie miało trzy tysiące litrów? Taką dużą moc? Nie wiem, zobaczymy zaraz. Nawet ciężkie to co do. Z uchwytem. To jest taka stopa. Dzięki temu możemy to postawić właśnie. Ja to w sampie będę stosował, tak? Mogę sobie postawić w sampie i on będzie ładnie mi zaciągał wodę z... Stop, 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 bo najważniejsze, ja już wiem, czemu jest taka moc. Tu jest napisane trzy metry podnoszenie, moc tej pompy czterdzieści cztery waty, dwa i pół tysiąca litrów na godzinę. Czyli model jest D S P trzy tysiące, a pompa dwa i pół tysiąca. Ktoś coś rozumie? To jest po chińsku, bo chyba pompa jest chińska. Nigdzie nie jest napisane. Importer Invital, ale tutaj jakby się nikt nie, nie pochwalił. No czterdzieści cztery waty w dzisiejszych czasach turbo średnio mało ekonomicznie, nie? Ale umówmy się, no nie będziemy tego używać całą dobę, tylko przez chwilę. Więc z taką mocą, no powinno być dobrze. trzy metry podnoszenie powinno mi bez, bez rurki pomoczyć sufit w łazience. Sprawdzimy. Ciągał wodę z samego dna. A, stopę jakby co można zdjąć. Tu jest jeszcze regulacja. Wygląda, jakby była regulacja. Aha, tu jest, patrzcie. Przełącznik i możecie sobie wyregulować, jakby było za mocno. Też ok. Czyli to można spokojnie spuścić wodę. Taka teoria. Z sampa, jeżeli włożymy do środka, lub można napompować wodę z wiaderka do akwarium. Przetestujemy. Tu się tak tu tyle płacze. No takie to jest, słyszycie, nie? To jest obudowa, która wygląda, jakby miała możliwość ściągnięcia, ale ona po prostu tak się chybocze, chyba że jest w instrukcji, że można to ściągnąć. Już patrzę na komiks. Można. Czyli to można ściągnąć. To już wiem, czemu się chybotało, bo jest to ściągane. Musiałem użyć noża. Czyli to jest tylko obudowa. Więc generalnie, jak zobaczycie, to też jest zwykła pompa, nie? To jest, tak, to jest coś takiego jak to w tej pozycji zamontowane. Więc nikt tu Ameryki nie odkrył, ale jest on normalnie tutaj taki, no takie nosidełko, nie? Wirnik, wirnik, bo to mnie interesuje. Jak tu się do niego dobrać? Nie mam pojęcia.
Powiem Wam, że albo ja nie umiem znaleźć łatwego otwierania, albo po prostu takiego nie ma, więc musimy użyć noża, żeby podważyć tu takie zatrzaski. No jak już je podważymy, o, to powiem Wam, jestem pod ciężkim wrażeniem, bo jest trzpień ceramiczny, dosyć gruby. No i powiem Wam, że wirnik jest konkretny. Więc jestem dobrej myśli, że nam się to sprawdzi do napełniania akwarium. No i teraz włożyć będzie pewnie bardzo prosto. Są takie, widzicie, zatrzaski. Są cztery i ciężko odgiąć wszystkie cztery naraz. No i siedzi. I teraz, żeby się dostać, to ja pod, tu po prostu tak podważyłem i wyszło bez problemu, nie? No ale to tak mało wygodne było. Dobra, to jest nam... Co to jest? Co to jest? To jest... To jest, to jest... Uszczelka. Więc załóżmy to cudo. Tu już nie będziemy wchodzić. A właśnie, to też się bardzo źle ściągało, ale po prostu trzeba nacisnąć z dwóch stron, wtedy zejdzie. No, dokładnie. Mamy to. I jakie mamy krótce? Eee, patrzcie na to. Jest na dwanaście, ale jest też na szesnaście. Superancko. Ucho mnie swędzi, jestem po zapaleniu ucha, przepraszam. Już nie biorę. Dzisiaj pierwszy dzień bez dropsów. Mhm. Nie wiem, z którego skorzystać. Skoro mam, dajemy na bogato. Mhm, tu uszczeleczka. I co, dałem jeden zatrzeba. Brawo ja. Jest ok. Wiem, jaki test zrobimy. Test wannowy Zenona. Nowy test. Na pompie jebao był ten test. I teraz ten cover. O, przewód. Niemożliwe, dostajemy dwa metry przewodu, a nie półtora. To tylko in plus. Dobra, to my zrobimy to, to. I ja gdzieś tu miałem węża.
Ale przed wężem zrobimy test wiaderkowy. Dobra, ale będzie pasować? Będzie. I to idziemy do łazienki. No dobra. Test fontannowy Zenona. Jest trochę wody we wiaderku. Tada! Nieźle, prawie metr bez węża, więc spokojnie to podniesie dosyć wysoko. Jestem dobrej myśli. Test numer dwa. Czy da się tym napełnić akwarium? Bez problemu, patrzcie, jak pięknie się leje. Ja dałem tylko trochę wody do wiaderka, więc zaraz się skończy. Ale to zobaczymy, jak mocno opróżnię wiaderko. Koniec. Zobaczcie, prawie wiaderko puste. Działa znakomicie. No to trzeci i ostatni test, czy da się tą pompą opróżnić sampa? No pewnie się da, ale sprawdzimy. Dobra, pora na test numer trzy. Oczywiście już tu narozlewałem wszystko z wodą. Taki jestem udany. Dlatego fajnie jest mieć kafle. Słuchajcie, test numer trzy. Czy pompka wypompuje wodę z sampa? No pewnie wypompuje. Patrzcie na to. Bum! I to powiem Wam, bardzo szybko ją wypompuje. Czyli jak widać, urządzeniem się nadaje do prac z wodą. A co myślicie o takich właśnie rozwiązaniach? Może macie jakieś swoje, może używacie jakiejś innej pompy. Dajcie znać w komentarzach. Aha, muszę to wyłączyć, bo wiaderko ma swoją pojemność. O! Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć!